Witam wszystkich fanów Capital Book. Teraz trochę nietypowo, ponieważ jestem w Krakowie, gdzie jest tak zwany smog wawelski. Co prawda wczoraj było całkiem słoneczne i nawet całkiem ciepło, jednakże dzisiaj wróciło ten okres wczesnej wiosny, kiedy jest zimno i pochmurno. Ale tematem mojego nagrania nie będzie to, gdzie jestem, jaka jest pogoda, ale uroczystości związane z powstaniem w Getcie Warszawskim, bo mieliśmy rocznicę 19 kwietnia, doszło do wybuchu tego powstania, tych walk, albo też, jak to się nazywa, samoobrony. Wydawnictwo Capital wydało książkę właśnie, która dotyczy tematu powstania w Getcie Warszawskim, a dokładnie książki, która porusza jedną z organizacji wojskowych, które walczyło w czasie tego powstania. I dzisiejszy odcinek będzie się koncentrował na właśnie tej książki, a książka to jest Skazani na zapomnienie Ireneusza Lisiaka. Zresztą będę się dzisiaj widział właśnie z autorem, będę rozmawiał też na tematy kolejnych planów wydawniczych, które są związane właśnie z tym autorem. Ale co do samej książki. Tytułem wstępu to chciałbym zaznaczyć, że w czasie walk w Getcie Warszawskim mieliśmy do czynienia z dwiema organizacjami wojskowymi. Jedna to była lewicowa, Bund, lewicowa, czyli Żydowska Organizacja Bojowa, gdzie tam jedną z głównych reprezentantów to była ta partia Bund, a druga opcja to był właśnie Żydowski Związek Wojskowy. To byli tak zwani betarowcy, ci nacjonaliści, ta opcja taka dość, niektórzy by nazwali, że skrajna, zresztą byli nazwani jako właśnie skrajni narodowcy. Oni się tym wyróżniali, to byli syjoniści, to byli syjoniści rewizjoniści, że syjoniści uważali, że trzeba wrócić do Izraela z powrotem, że tam trzeba tworzyć państwowość, a ci rewizjoniści uważali, że tak, trzeba wrócić, ale tam tą ludność, która tam mieszkała, tych Arabów najlepiej powysiedlać, pozamykać, mają być obywatelami takiej drugiej kategorii.
Żydowski Związek Wojskowy była to organizacja, którą tworzyli byli żołnierze Wojska Polskiego. Były to osoby, które utożsamiały się z historią Polski, były to osoby, które były związane emocjonalnie z Polską, z czego to też wynikiem tego były te kontakty z Armią Krajową i innymi organizacjami niepodległościowymi, gdzie no, ta współpraca była dość płynna. Jeżeli mówimy o Żydowskiej Organizacji Bojowej, była to organizacja, która została założona bardzo późno, bo dopiero w 1943 roku, a Żydowski Związek Wojskowy i pierwsze początki miał w 1939 roku. Przy okazji akcji Reinhardt doszło w środowisku żydowskim do takiego już przeświadczenia, że prawdopodobnie koniec getta warszawskiego będzie bliski i trzeba będzie się jakoś zbroić, jakoś bronić przed całkowitą eksterminacją tej ludności, która opierała się raz, że na zabijaniu Żydów w samym getcie, dwa na wysłaniu ich do obozów koncentracyjnych. I ten moment, można powiedzieć, że całkowitej likwidacji rozpoczął się 19 kwietnia 1943 roku. I tutaj patrząc na książki historyczne, które powstawały po 1945 roku, zasadniczo mamy do czynienia z pozycjami, które opisują walki w getcie warszawskim, ale ze strony żydowskiej organizacji bojowej. Zasadniczo Żydowski Związek Wojskowy jest albo pomijany, albo ich czyn zbrojny jest uznawany za praktycznie żaden. Jednym z takich admiratorów szerzenia właśnie tej propagandy jest już nieżyjący uczestnik powstania w getcie warszawskim Marek Edelman. Otóż spotykamy się właśnie z taką informacją, że podczas walk w getcie warszawskim zaraz na początku pierwszego dnia na Placu Muranowskim powieszono dwie flagi. Jedną flagę biało-czerwoną, a drugą biało-niebieską. I na pytanie prowadzących wywiad z Markiem Edelmanem, no właśnie, czy coś wie na temat tych flag, no to Marek Edelman powiedział, że coś tam chyba, może coś było. Co do samych walk w getcie warszawskim, Marek Edelman mówi, że no tam postrzelali i od razu uciekli. I zasadniczo do tego sprowadza czyn zbrojny ze strony Żydowskiego Związku Wojskowego, dlatego też tytuł książki brzmi Ireneusza Lisiaka Skazani na zapomnienie, bo zresztą byli oni skazani na zapomnienie. Wynikało to też z tego, że Izrael był rządzony przez jakieś chyba 30 lat przez partie lewicowe, gdzie promowano właśnie czyn zbrojny żydowskiej organizacji bojowej, a nie Żydowskiego Związku Wojskowego. To też mamy do czynienia z uwarunkowaniami w samej Polsce, gdzie wychodziły książki dotyczące właśnie historii Żydów w Warszawie, historii walk w getcie warszawskim, gdzie no, ten Żydowski Związek Wojskowy jako ten prawicowy, nacjonalistyczny, no, jakby no, nie był brany pod uwagę jako coś ważnego. Jak już coś, no to wspominano, że ktoś tam gdzieś coś strzelił, ale zaraz po prostu uciekł. I tutaj bym dotknął właśnie sprawy tych dwóch flag w tym naszym odcinku, a mianowicie Marek Edelman powiedział, że tam niby coś było, ale tam uciekli. W innych pozycjach spotykamy się z takimi informacjami, że te flagi zostały, to są różne głosy, że tego samego dnia zostały one zdjęte przez Niemców, że po dwóch dniach, a prawda jest taka, gdzie to właśnie Ireneusz Lisiak wykazuje, trwała ta obrona tego miejsca około 4 dni i dopiero po tym czasie zdjęto te flagi. Zresztą chciałbym Państwa zachęcić do obejrzenia filmu, który trwa chyba bodajże ze 3 godziny, dotyczącego powstania w getcie warszawskim. Jest to film w tłumaczeniu polskim Powstanie. Jest to film hollywoodzki, który właśnie opisuje te realia życia w getcie, bo jest taki długi wstęp, a następnie druga część filmu, można powiedzieć, że opowiada o samych walkach w getcie warszawskim. I co ciekawe, no oczywiście nie ma przedstawionego Żydowskiego Związku Wojskowego w tym filmie, są tylko żobowcy, są przedstawieni ci żobowcy jako bardzo dobrze uzbrojeni powstańcy. Mamy Żydówki, które są przywiązane linami do kominów i rzucają granaty w Niemców. Mamy ten plac Muranowski, gdzie trup niemiecki ścieli się praktycznie po całym placu. Mamy tam czołg, który zostaje rozwalony przez właśnie tych powstańców żydowskich. Mamy uzbrojonych żołnierzy w karabiny maszynowe, którzy są świetnie przygotowani, mają tam worki z piaskiem. No tam wszystko jest przygotowane do tych walk. Te walki trwają. No i tutaj też jest prawda, że no strategia niemiecka była taka, żeby no, spalić to getto. No po co z nimi walczyć, jak można ich spalić? I rzeczywiście w tym filmie jest pokazane, że po prostu getto jest podpalane i ci żołnierze przechodzą do tak zwanych bunkrów, czyli do pomieszczeń, które są nawet pod piwnicami i tam się chowają przed Niemcami. Dlaczego też powiedziałem, że mówi się, że to nie było powstanie, tylko to była samoobrona. Tutaj bym się powołał na historyka Leszka Żebrowskiego, który jasno mówi, że by było powstanie, to musi być jakiś sztab, jakieś dowództwo, jakiś plan.
Tutaj w przypadku powstania w getcie warszawskim takiej sytuacji nie było. Nie było, a mianowicie z tego powodu, że Żydowski Związek Wojskowy i Żydowska Organizacja Bojowa nie porozumiała się ze sobą w kwestii współpracy. Oczywiście tam był jakiś podział na tereny, jednakże nie było wspólnego dowództwa i nie było wspólnego planu. Efekt był taki, że no de facto ci żołnierze, którzy mieli bronić ludności cywilnej, oni po prostu z jakąś tam grupką niedużą ludności cywilnej uciekli z getta i ta ludność żydowska została na pastwę Niemców. No to taki był akurat finał tych walk. Jeszcze co do samego powstania, no to tak jak wspomniałem, nie było dowództwa i tego dowództwa nie mogło być, bo przed samym powstaniem w getcie warszawskim doszło do spotkania między z tych dwóch grup wojskowych i oni, no prawie nie doszło do strzelaniny, że tak powiem. Także działali oni zasadniczo na własną rękę. Zresztą drugim takim miejscem po Placu Muranowskim, gdzie doszło do takich właśnie silnych walk, to były tam szopy szczotkarzy, gdzie w trakcie których udział wzięli też żołnierze Żydowskiego Związku Wojskowego. Na co Marek Edelman mówi, że to jest niemożliwe, że to jest wszystko wymyślone. Jednak Ireneusz Lisiak właśnie w tej książce Skazani na zapomnienie tą historię opisuje i też opisuje to, jak dochodziło do sytuacji związanych z ucieczką z tego getta w czasie walk w Powstaniu Warszawskim. Też chciałbym nadmienić to, że żołnierze Żydowskiego Związku Wojskowego byli całkiem, jak na te warunki walk w getcie, byli dobrze uzbrojeni, porównując ich do Żydowskiej Organizacji Bojowej. Wynikało to z tego, że oni rzeczywiście chcieli walczyć z Niemcami i już wcześniej planowali to od dawna, a Żydowski Związek Wojskowy no tutaj po pierwsze nie miał przeszkolonych ludzi. Zresztą tu też spotykamy się z tym takim argumentem, takim oskarżeniem wobec Polski Podziemnej, że nie chciała dozbrajać Żydowskiej Organizacji Bojowej. Ale ciężko dozbrajać kogoś, kto nie umie strzelać. A co najwyżej to, co umie, to strzelać z broni krótkiej. Jak mówimy o walkach miejskich, no to jednak ta broń krótka jest bronią krótką i ona nie nadaje się tak do takich walk, jak na przykład karabin. Karabin jest bronią długą, ale no tutaj też się powołam na Leszka Żebrowskiego, na historyka, który mówi, że wynikało to z tego, że Żydowska Organizacja Bojowa miała jakieś pistolety, podkreślam, nie karabiny. To było to, że organizowali napady rabunkowe na bogatszych Żydów. No i taki karabin to gdzie on schowa? A taki pistolet to zawsze można schować do kieszeni. Także tutaj mamy do czynienia z różnicą przygotowań też pod względem wyszkolenia i pod względem uzbrojenia. I to uzbrojenie Armia Krajowa nieszczególnie chciała przekazywać właśnie ŻOB-owi z tego powodu, co powiedziałem. Ale Kontrargumentem ku temu jest to, że jednak Żydowski Związek Wojskowy był dozbrajany ze strony Armii Krajowej i no, to jest niepodważalne i zresztą to pokazuje Ireneusz Lisiak w swojej książce. Co do samych, tutaj już kończąc, samych strat w powstaniu getcie, no to dane są bardzo rozbieżne. Z jednej strony przedstawia Jürgen Stroop, tam chyba było 16 żołnierzy, którzy zginęli i 80 rannych na podstawie filmu hollywoodzkiego. Myślę, że zginęło z 200 Niemców i 1000 zostało rannych. Zresztą polecam ten film, żebyście Państwo obejrzeli, no bo to całkiem ciekawie przedstawia to i też przedstawia te negocjacje ze strony żobowców z Armią Krajową, gdzie ta Armia Krajowa, ci przedstawiciele powiedzieli, no nie, nie damy wam broni. Tutaj są zdania co do samych strat podzielone. Z całą pewnością ta narracja, która jest budowana na świecie, pokazuje, że powstanie warszawskie było i tym powstaniem było powstanie właśnie w getcie warszawskim i często zapominamy właśnie o tym rzeczywistym powstaniu, jakim było powstanie warszawskie, gdzie rzeczywiście doszło do krwawych walk między Polakami a stroną niemiecką. Już tak kończąc, na YouTubie można spotkać bardzo ciekawy film dokumentalny. On był nakręcony chyba przez telewizję Planet i właśnie to były rozmowy z osobami z Żydowskiego Związku Wojskowego, które wspominały właśnie ten czas walk, bo zasadniczo ze strony tej części wojowników narodowych, no to tam oni ponieśli druzgocące straty i ilość tych ocalałych była znacznie, znacznie, znacznie mniejsza niż samych żobowców. Ale są osoby, no przeprowadzono te wywiady z tymi osobami, które właśnie uczestniczyły w tym i no serdecznie polecam, żeby się też zapoznać z tym materiałem, bo z całą pewnością jest bardzo ciekawy. I też tam jest przedstawiona historia dotycząca jednej z osób, która mówiła, że walczyła właśnie w getcie warszawskim, ale nie do końca chyba tak było i to też zostało przedstawione, bo proszę Państwa, nie zawsze trzeba wierzyć we wszystkie relacje ludzi uczestniczących w danym wydarzeniu. Trzeba je po prostu sprawdzać i weryfikować i to jest bardzo ważne, jeżeli mówimy też o kwestii związanej z Jedwabnem, gdzie przy tym śledztwie dotknęliśmy właśnie takich różnych przeinaczeń, wspomnień, historii, których rzeczywiście nie było, było dość mnogo. Serdecznie polecam właśnie jeszcze raz tą książkę Ireneusza Lisiaka, Skazani na zapomnienie. Jest to bardzo duża dawka informacji historycznej.
też odkłamywanie tych różnych faktów dotyczących życia w samym getcie warszawskim, gdzie często przedstawiano właśnie Polaków w tym negatywnym świetle jako tych szmalcowników i moim zdaniem Ireneuszowi Lisiakowi udało się właśnie odkłamać tą historię. Szanowni Państwo, będziemy mieli kolejne nagranie jeszcze dotyczące mojej wizyty w Muzeum Polin, gdzie też były dotknięta sprawa właśnie powstania w getcie warszawskim. Temat będzie jeszcze trochę mielony, ale uważam, że jest to bardzo ważne, żebyśmy się zapoznali z naszą historią i też zapoznali się z tą narracją, jaka jest budowana przez różne media czy strony nam nieprzychylne i żebyśmy mieli właśnie ten oręż w postaci wiedzy i mogli dementować te informacje i przedstawiać to, jak tam rzeczywiście było. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.